Nie siadaj na rogu stołu, bo nie wyjdziesz za mąż. W dawnych domach szeptano to z przymrużeniem oka, ale też z odrobiną lęku. Babki, matki, ciotki mówiły do panien: „Nie siadaj na rogu stołu, bo nie wyjdziesz za mąż”. I choć dziś wielu się z tego śmieje, ten zabobon ma w sobie znacznie więcej niż tylko weselne ostrzeżenie. Historia i pochodzenie. Zabobon ten pochodzi z czasów, kiedy stół był najświętszym miejscem w domu, symbolem jedności, dostatku i błogosławieństwa. Na stole kładziono chleb, modlono się, jedzono wspólnie, omawiano plony i losy rodziny. Wierzono, że cztery rogi stołu to cztery filary domu: zdrowie, miłość, dostatek i pokój. Siadając na rogu, człowiek zaburzał równowagę. Dosłownie siadał na granicy, czyli na miejscu, gdzie świat materialny styka się z duchowym. Wierzono, że taka osoba symbolicznie zawiesza się między dwoma światami, przez co nie może założyć własnej rodziny, bo energetycznie zostaje w cudzym domu. Znaczenie symboliczne: róg stołu to miejsce przejścia, styk dwóch stron, dwóch energii. Siadając tam, człowiek był ani tu, ani tam, nie w środku wspólnoty, nie w pełni w rozmowie, jakby odcięty. Dawne gospodynie mówiły, że na rogu siedzą samotne dusze, te, które jeszcze nie odnalazły swojego miejsca w życiu. Z perspektywy symboliki stołu, kto siedzi na rogu, nie uczestniczy w kręgu. A krąg to wspólnota, rodzina, małżeństwo, zjednoczenie. Dlatego mówiono, że nie wyjdziesz za mąż, bo siedzisz poza kręgiem, poza energią łączenia. Ludowa magia i zachowanie. W niektórych wsiach wierzono, że jeśli panna przez siedem wieczerzy z rzędu usiądzie na rogu stołu, jej los miłosny zostanie zatrzaśnięty na 7 lat. A żeby odczarować ten urok, trzeba było posypać róg stołu solą i dotknąć jego krawędzi dłonią, mówiąc: „Siedziałam w kącie, lecz wracam do kręgu. Niech miłość znajdzie drogę do mojego stołu”. Współczesne znaczenie: dziś można ten zabobon czytać zupełnie inaczej. To przypomnienie, żeby nie siadać na marginesie życia, nie spychać siebie w kąt. Nie pozwalać, by inni decydowali, gdzie jest twoje miejsce przy stole. Bo każdy z nas ma prawo do własnego miejsca w kręgu, w rodzinie, w relacji, w świecie. I zakończenie. Niech każdy, kto siada przy moim stole, znajdzie tu ciepło, spokój i serce. Niech żaden róg nie oddziela mnie od ludzi, bo mój krąg jest pełny i błogosławiony.